Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twojemu, który jest w ukryciu. Zastanawiam się, czy post może przynieść szczęście. I odpowiedź Jezusa w dzisiejszej Ewangelii tłumaczy nam to bardzo wprost. Otóż, jeżeli będziemy korzystali ze wszystkiego, co daje życie, jedli, pili, bawili się, doświadczali nieustannej przyjemności, bardzo szybko popadniemy w rozpacz i w bezsens. Tylko doświadczenie postu, to znaczy doświadczenie tego, że mogę coś oddać, ofiarować z miłości, tylko to uszczęśliwia człowieka. Po to jest Wielki Post. Wielki Post jest darem Boga dla człowieka, po to, żebyśmy odkryli, jak wiele możemy Jemu ofiarować i żeby to nas uszczęśliwiało. Do zobaczenia jutro.